Witam na Przejmujemy Stery. Dzisiaj kolejny fragmencik większej całości filmu wielotematycznego, którego zadaniem będzie wskazać na rzeczy ważne, żeby nie błądzić po tych narracjach systemu oficjalnego oraz narracjach systemu alternatywnego, no chociażby dotyczących kształtu Ziemi, który dla niektórych w ogóle nie ma znaczenia, a to jest w ogóle absolutna bzdura, bo to z tego wynika wszystko. Tożsamość Polaków, tożsamość, raczej nie tożsamość, a skąd się wziął naród wybrany, który wami zarządza. Oczywiście chodzi o niebocentryzm, żeby się czasem ktoś nie podpiął. A jak ktoś ma wątpliwości, to niech sobie zada pytanie. Tak na logikę. Układ słoneczny znajduje się w galaktyce Drogi Mlecznej. I my z Ziemi robimy zdjęcia tej galaktyki. Jest ona przed nami, na wprost, a nie wokół nas. Nie, nie, nie jest to dziwne w ogóle. A jeśli chodzi o tak zwanych innych ziemców, płasko, kraterowców, czy jeszcze cokolwiek tam wymyślili, to trzeba się zastanowić, dlaczego gwiazdy na jednej półkuli kręcą się w jedną stronę, a na drugiej półkuli w drugą. To znaczy w odniesieniu do ich wersji budowy świata, no nie jest to możliwe. I tak samo ruchy gwiazd na równiku wskazują na otwory na biegunach. Oczywiście ruch gwiazd kasuje również wielki kosmos. Dowodów jest oczywiście mnóstwo, ale to nie film, aby je tutaj wymieniać. Wystarczy zadać pytanie, dlaczego bogacze tego świata nie przeznaczyły swoich pieniążków, żeby raz na zawsze wyjaśnić, gdzie żyjemy i powtórzyć doświadczenie z 1897 roku. Było to doświadczenie geodezyjne. Także tu sobie trzeba zadać pytanie. No a teraz zapraszam już na następny fragment filmu. Tu jeszcze odnośnie prawiedzy, to trzeba wspomnieć, jak dokonali pierwszego ataku kataklizmicznego, jak zniszczyli ten świat i przechodzimy do dalszych tematów. A więc wyszli na zewnątrz Ziemi, para bliźniąt, tam założyli swoją kazirodczą cywilizację, później zaczęli przeprowadzać eksperymenty genetyczne.
Tworzyli hybrydy, aż w końcu tworzyli ludzi sztucznych, bioroboty z próbówki. Buntownicy oraz ich dzieci to byli ludzie, którzy zaczęli uważać się za tak zwanych bogów. Stąd do dzisiaj mamy coś takiego jak dziwne postacie, pół zwierzęta, pół ludzie w różnych mitologiach. Ponieważ na zewnątrz Ziemi nie była dostarczana energia z pałacu, to musieli jakoś wykombinować i prawdopodobnie wydobywali surowce naturalne i wtedy też coś takiego jak wydobywanie surowców się zaczęło. Na początku na zewnątrz Ziemi, a później, kiedy już wydobyli, co mieli do wydobycia, wbili tutaj do środka. Koniecznie trzeba dodać, że nie tylko na oryginalnym genie polańskim oni eksperymentowali, ponieważ byli wcześniej tylko Polany, oni się też wywodzili z Polanów, więc zdegradowali oryginalny gen człowieka pierwotnego i z niego powstały wszystkie inne rasy. Ale także eksperymentowali z resztą natury, z roślinami, zwierzętami, a także zmodyfikowali grzybnie. Grzybnia, grzyby ogólnie, to organizmy, których w czasach pierwotnego świata tutaj w środku Ziemi nie było. Grzybnia to organizm, który ma wpływ na organizmy, na których pasożytuje. Można powiedzieć, że wprowadzili go ze sobą do środka Ziemi i dzięki temu Polany ulegli tak zwanej hipnozie i zgodzili się również na wydobywanie surowców w środku Ziemi, a zatem dołączyli do buntu. Dlatego dziś Ziemia wygląda jak jedna wielka kopalnia odkrywkowa. Nasi przodkowie sami zniszczyli piękny świat, w którym żyli. Na szczęście w porę się ocknęli i wypędzili cywilizację buntowniczą z powrotem na zewnątrz Ziemi. Jednak to nie był koniec, ponieważ cywilizacja buntownicza wróciła tutaj ze swoimi maszynami. A tu przy okazji wszystkie takie maszyny, które dzisiaj przedstawia się jako tak zwane UFO, no to jest właśnie odpowiedź, co to jest UFO. I te maszyny wycięły ogromny krążek w szkle nieba o średnicy 50 km, którego skamieniałe szczątki leżą do dnia dzisiejszego na Saharze, a naukowcy tego systemu głowią się, by wyjaśnić, skąd taka równa struktura tam się znalazła. Jak już było powiedziane wcześniej, za szkłem nieba, za kulistym firmamentem znajduje się minus 200 stopni. Jest tam ciekły azot, potrzebny do wspomnianej już zimnej fuzji. Także oto odpowiedź, skąd się wzięła epoka lodowcowa i w jaki sposób pierwotny świat zwany Ładem Atta i Macierzy, bo ta dzisiejsza macierz to nie jest oryginalna natura, w której nie było czegoś takiego, przypominam, jak łańcuch pokarmowy. Ponieważ potężne łączniki, 100-kilometrowe łączniki łączące szkło nieba, firmament z Matką Ziemią, z macierzą, dostarczały energię. A w związku z tym, że była całkowicie inna zawartość tlenu, bo prawdopodobnie 80%, to natura ta była o wiele większa, była wręcz ogromna. I uwaga, kończę zdanie, czyli w jaki sposób świat pierwotny został zniszczony. To jest odpowiedź. Pierwszy atak kataklizmiczny. Potężne łączniki runęły, płyn w nich zawarty wypełnił wszystkie niecki, wykopaliska i tak oto powstały morza i oceany. Oczywiście to szybko zamarzło. Są nawet odkrycia, że naukowcy znaleźli zamarzniętego mamuta z resztkami jedzenia w przełyku, w gardzieli. Także epoka lodowcowa przyszła nagle. Do tego wszystkiego jeszcze należy dodać, że nasi przodkowie, dowiedziawszy się o tym, co planują buntownicy, schowali się w podziemiach. Stąd do dzisiaj ogromne sieci tuneli, nad pochodzeniem których naukowcy też się głowią. Tak samo jak z wieloma innymi rzeczami, które wyjaśnić może tylko wiedza pochodząca z niebocentryzmu. Także buntownicy, cywilizacja buntownicza, która zrzekła się darów, czyli życia w środku ziemi, bo to był prawdziwy dar, tutaj wszystko było tak jak należy, to była równowaga. Zrzekli się tego, więc postanowili to naprawić w taki sposób, że chcieli wybić wszystkich, zniszczyć życie na ziemi, łącznie ze swoją cywilizacją, bo hybrydyzacja się już wtedy też zaczęła z Polanami. Cóż, można zażartować, że to wtedy zaczęło się multikulti. W chwili ich tutaj przyjazdu i zahipnotyzowania Polanów, także już wtedy nastąpiło mieszanie genów z kazirodami, więc chcąc, że tak powiem, przejąć całe wnętrze Ziemi, postanowili, pozbywając się Polanów, przy okazji pozbyć się swoich i zacząć od nowa, czyli ukryć pałac Atta poprzez zasłonienie szkła nieba osłoną germanową, zainstalowanie słońca, zainstalowanie księżyca I wmówienie tym swoim ludzikom tej sztucznej, nieoryginalnej ludzkości różnych kosmicznych bredni, wytworzeniu religii oraz w późniejszych czasach nauki. Tylko nie przewidzieli jednego, że Polany się właśnie schowali w podziemiach, z których wyszli, gdy sztuczny promiennik, lampa, słońce rozmroziło epokę lodowcową. Ponieważ atmosfera ziemska znajduje się w układzie niebocentrycznym, czyli w układzie zamkniętym, bo nawet tam na zewnątrz Ziemi musi być ostatnia warstwa, ostatnia kula, która jak gdyby chroni nas przed tak zwaną otchłanią, czego nie ma w innych wersjach budowy świata, szczególnie w oficjalnym blefie, gdzie taka ogromna ilość powietrza po prostu dziwnym trafem nie ucieka w tą przestrzeń kosmiczną, próżnię i jeszcze niczym przytwierdzona do kulki Ziemi sobie razem z tą Ziemią z drobnymi poślizgami wiruje. To z tego powodu domniemywać należy, że w tamtych czasach ataku, już wtedy buntownicza cywilizacja oparta już była na sztucznej inteligencji oraz maszynach, robotach, gdyż epoka lodowcowa z pewnością musiała dotrzeć i na zewnątrz Ziemi poprzez otwory na biegunach i też wszystkich, którzy tam są, uśmiercić. Następnie Lucyfer, sztuczna inteligencja, zaczął produkcję przeróżnych nacji, które później tutaj zostały przywiezione do środka Ziemi i nauczone, jak przetrwać poprzez wyższe formy, poprzez bioroboty, roboty przybywające tutaj w tych niby statkach kosmicznych i udawające bogów. Tak, i oto te nacje sztuczne Lucyfera to są ci jaskiniowcy, którzy malowali UFO na ścianach jaskiń. I o ile w ogóle malowali, ponieważ większość artefaktów wskazujących na ogólny blef zostało wytworzonych w XIX wieku, tak jak na przykład piramidy albo Stonehenge. I te wszystkie nacje później co miały za zadanie? No zlikwidować resztę Polanów, którzy zajęli wcześniej ogromne tereny i oczywiście Polany to przodkowie Polaków, a więc można powiedzieć, że kiedyś Polska była w całej ziemi. Nazwa Polany to od pole, czyli cała przestrzeń tutaj w środku, która przeznaczona była do życia.
Ale w żadnym wypadku nie chodzi o pola uprawne, gdyż nie było takiej potrzeby, aby cokolwiek uprawiać. I tak nas spychano, aż zostały nam tereny od oceanu do oceanu, czyli Polonorum Imperium, gdzie po jednej stronie zbudowany był mur chiński, a tak naprawdę polski, w celu właśnie ochrony przed tymi nacjami. To z tych wszystkich terenów została dzisiejsza Polska, w której reszta Polaków, potomków Polanów, jest niczego nieświadoma, że jest zarządzana przez jedną z nacji Lucyfera, którą Lucyfer sobie wybrał do właśnie budowy nowego porządku świata, czyli naród wybrany. Więcej o tym na temat skąd się wziął w ogóle ten system lucyferiański na kanale zajmującym się niebocentryzmem Królewska TV od filmu Buntownicy Geneza. Lub można iść na wielkie skróty i zacząć od części pierwszej. Prawdziwa historia Polanów w pigułce. Polany to nasi przodkowie, zatem kształt Ziemi, budowa świata jest niewątpliwie sprawą polską. Także niebocentryzm to prawiedza. Prawiedza wychodzi tylko i wyłącznie z niebocentryzmu, a wiedza na temat tego systemu, oczywiście to wszystko ze sobą na siebie zachodzi. Mam tu na myśli, jak radzić sobie, mówiąc już po tym odcinku wprost, z lucyferiańską administracją w poprzednich filmach na tym kanale, które tłumaczą, że państwa to korporacje, osoba to nie człowiek, wybory to oszustwo. I to wszystko pięknie się uzupełnia i funkcjonuje, a zgodę na to wszystko dajesz właśnie ty.